Każdy z nas przyzwyczajony jest do serwerów Minecrafta na Javie, jednak Microsoft coraz bardziej rozwija Minecraft Bedrock. Stwierdziłem więc, że sprawdzę, jakie są różnice i jaki potencjał kryje się za Windowsową wersją. To wszystko działo się na streamach, na które Was serdecznie zapraszam. Lecimy! Kto nie da łapki, niech da. O, Dominik pisze, że dał, no i elegancko, żółwiczek. Dobra widzowie, pora odpalić, ja już sobie odpalę Minecraft Bedrock. TG miał chyba serię na Bedrocku. Generalnie ja sprawdzałem, czym to się w ogóle różni. Dobra, widzowie, tak lecąc od początku, to jest ciekawa sprawa, że nie wiem, jakby to już jest takie, no to jest bardzo konsolowe, że wszystko musicie kupić. Na przykład jak macie takiego letala, w ogóle ja mam tu inny nick, nie wiem, jakoś mi się nadał automatycznie i chcecie mieć skina, to musicie za niego zapłacić. <laughs> Ale te skiny poszły do przodu. Patrzcie, jak to w ogóle wygląda. One są takie 3D i animowane, więc jakby i to jest bez żadnych pluginów, takich rzeczy, więc jakby tutaj fajny krok do przodu od strony twórców gry. Mega mi się to podoba i że to jest takie 3D. To jest mega spoko. Szkoda, że to jest płatne. Znaczy logiczne, że to jest płatne, ale no nie wiem. Jeżeli to działa tak, że własny skin da się wgrać, to jest twoja bieżąca postać, edytuj postać, ciało, włosy. What the Co tu się dzieje? Co to jest? Bruh. Widzowie, zmieniam content na Bedrocka. <laughs> Dobra, ja chcę mieć tego zioma. To jest tak, to jest moje marzenie. Wymarzona fryzura. <laughs> No patrzcie to, ja... Ej, co jest? Nie no, gracie z ziomem na survivalu i on podbiega i ma taki skin. Mega zajawa. Co ty gadasz? Ja pierdzielę, przecież ja bym był takim magiem tutaj. Ej, teraz się podnieciłem, dobra, ale się podnieciłem, nie? Jesteś stary Einsteinem z maską jakiegoś królika albo psa. Idź pobaw się z Tomkiem, wcale nie jest taki dziwny, tymczasem Tomek. <laughs> Dobra, zobaczmy więc na naszą listę. Możemy wejść na SMOP Blocks. Tu jest niby wersja z Bedrocków, mam nadzieję, że to nie jest, że strona nie wprowadza w błąd i to nie jest Java, bo wiem, że podobny serwer jest na Javie. Okej, działa. Dobra, zobaczmy, czy ja tak wyglądam. Ja tak nie wyglądam. Nie, no to jest jakiś scam, widzowie. Nawet mi podnieta lekko spadła. <laughs> Wejdźmy na CubeCrafta, jeżeli ktoś, powinniście mieć chyba tutaj CubeCrafta, jeżeli nie, to IP będzie cubecraft.com lub .net, chyba .net, ale nie jestem pewny. A tutaj chyba, tak, tutaj mam skin! Widać, że lepszy serwer, a nie jakieś kurde ty. No i kurde, patrzcie to! Yeah, mega, mega to jest, to mi się bardzo podoba. No i zobaczcie, tutaj wszystko jest zrobione w ten sposób, że mamy skiny, one się ruszają i to jest zrobione tak jak te topowe serwery na Javie, to też mamy tutaj, a nawet nie wiem, czy nie lepiej, bo takie coś to nie wiem, czy były takie na górze emblematy, nie wiem, jak to nazwać. I możemy wejść na Egg Warsy. Patrzcie, jak to wygląda też, to właśnie wybór trybów też tak wygląda, pamiętam. Mega git, serio, to jest no praktycznie inna gra. <laughs> Dobra, chodźcie na lobby 7, powtórzę jeszcze raz, spróbujemy zrobić party, czy się da. O i patrzcie, jak się czat wysuwa, to też jest takie konsolowe. Mnie by to troszkę denerwowało, też na cały ekran, nie? Zobaczmy serwer.
The Hive. To jest serwer, który kiedyś na Javie był bardzo duży, ale zamknął się i przeniósł się całkowicie na Bedrocka, czyli jakby wydaje mi się, że przewidzieli troszkę, co się będzie działo. Znaczy przewidzieli, to już trochę jest pewniak, więc to też nie jest jakieś tajne info, że ten Java Minecraft raczej będzie wymierać, do tego dąży Microsoft, więc przeniesie się od razu na Bedrocka. Jak widać, dobrze sobie radzą, 13 tysięcy ludzi, możemy sobie wejść.
One eternity later.
Czy naprawdę już nas rozwalili?
O kurde! O shit, ale fajne! Niesamowite. Ha. Co ty gadasz? Mega! Ale no powiem tak, gdybym był właśnie ziomkiem, co ma tylko konsolę i grałbym sobie takiego Bedrocka, serio bym nie narzekał. No ciężej się PvP gra w tych Skywarsach i innych rzeczach, ale no nie narzekałbym. No wchodzicie na taki serwerek, kurczę, pykacie sobie na telefonie w takie coś, bo z tego co wiem to się da, no to to jest naprawdę OP. Nie! <laughs> Gracz przejął moje diaksy w Minecraft Bedrock. Yeah.
Mega.
Stary, to musi być na MCDayu, nie? Nie obchodzi mnie to. <laughs> Nie, no weźcie. Chociaż w takim stylu Bedwarsy mi się bardziej podobają, bo jest tu pomysł takiego jakiegoś drillu <laughs> i nie chodzi o polski hip-hop. Trzymajcie się do następnego streamki w czwartki, piątki, natomiast teraz jest szkoła, więc pewnie to zmienimy. Zobaczymy jeszcze. Śledźcie mojego Insta. Zapraszam serdecznie, tam będą na pewno na bieżąco story wrzucane i zapraszam na mój Discord, tam też jest info. I co? Mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. <laughs> Cześć! Siemanko. Podoba ci się Minecraft? Nie. <laughs>